Gdy więc została poczęta mała królowa dziewica, zostało też poczęte w niej i w ludzkich pokoleniach królestwo mojej Bożej woli. Ponieważ my, tworząc i dając jednej istocie zdumiewające łaski, widzimy w niej całe człowieczeństwo ludzkiej rodziny, tak jakby było jednym tylko człowieczeństwem. Spójrz zatem, gdy dziewica została poczęta w wolnym od wszelkiej zmazy zarodku, a to było całkowicie dziełem Bożego fiat, w rodzaju ludzkim ponownie zostało poczęte królestwo.